Dzień dobry, jestem Michalina, jestem psycholożką w obszarze zarządzania i komunikacji, socjolożką, terapeutką dzieci i młodzieży oraz jestem terapeutką w trakcie pięcioletniego szkolenia w nurcie integracyjnym. To podejście, w którym pracuję, łączy różne szkoły terapii, wybierając metody i narzędzia najbardziej dopasowane do konkretnej potrzeby osoby, z którą się spotykam. Mówię o wykształceniu, bo dla mnie wykształcenie jest ważne, ale w praktyce niemal wszystkie nurty podkreślają, że kluczowy dla efektów terapii jest nie tyle sam warsztat, co relacja. To poczucie bezpieczeństwa i zaufanie, które buduje się między terapeutą a osobą, która przychodzi po pomoc. Ja właśnie tak pracuję, stawiam na autentyczny kontakt, a kiedy uda się stworzyć dobrą relację, mogę sięgnąć po narzędzia, które zdobyłam w trakcie nauki, praktyki. Ja osobiście wierzę, że to połączenie relacji i wiedzy daje przestrzeń do realnej zmiany. Albo możemy zobaczyć, do czego tak w ogóle daje przestrzeń. Zapraszam.